Siemanko widzowie, z tej strony Tfardy przez F, a dzisiaj omówimy najnowszą aktualizację C S A, także bez przedłużania zaczynamy. Największą nową zmianą jest nowa przepustka zbrojowni w menu głównym. Kosztuje ona sześćdziesiąt jeden złotych i jest to taka jakby operacja, ale jednak nie do końca. Działa to tak, że po kupieniu przepustki, gdy po prostu gramy i nabijamy expa, to nabijają nam się nowe punkty. Na jednej przepustce możemy nabić maksymalnie czterdzieści punktów, ale możemy używać jednocześnie pięciu przepustek. Za te punkty możemy odebrać nowe skiny, nowe naklejki, nową skrzynkę i najnowsze zawieszki do broni. Mamy dwie nowe kolekcje zawieszek do broni. Pierwsza to kolekcja brakującego penta i mamy tutaj takie jakby postacie, ale w postaci kiełbasek. Już jakiś czas temu mogliśmy spotkać pierwowzór tych zawieszek na mapie Baggage. No to przejdźmy do tych przywieszek. Mała Awa, która... <laughs> nie wiem, jak to opisać, spójrzcie na jej twarz po prostu. Szczypta soli, ostry sos, mały Sas, który jest pomniejszoną wersją agenta Sas, mały Kras, który jest tak samo pomniejszoną wersją agenta Kraspotera, duży Kev, a to jest fajny easter egg, bo agent nazywa się Mały Kev, kurczaczek, zwariowany banan, mały mruczek, plażowy kotek <laughs> i mo najlepsza z tej kolekcji, mały yeti, filiżaneczka, potworek, diamentowa paruwa, ta nazwa świetna, barowa paruwa, psalceson pikantny, przegrana kiełba. Kolejna kolekcja przywieszek to kolekcja miniaturowej broni. I tak jak nazwa wskazuje, mamy tutaj miniaturowe bronie. Szok. Kałaszek. Wygląda trochę jak ten z Fortnite'a, jak mam być szczery. Broń dziergana. Kapiszonowiec. Też wygląda jak z Fortnite'a, nie wiem czemu. Kieszonkowe A W P. Powinno być kieszonkowa A W P, ale dobra. Glazura. Strugany nóż. Coś idealnego, jak nie stać cię na kosę. Popart. Bardzo fajna zawieszka z tej kolekcji, podoba mi się. Cenny strzał. Odlewane A K, czyli po prostu ten pierwszy kałaszek, tylko że różowy. Dyskotekowy mak. Żaroręki. Tycjanowa A W P. Nie wiem, jak, chyba tak to się czyta, nie wiem. Psikawka. <laughs> To, to też fajne. Półszlachetny. Malusieńki karat antyterrorystów, czyli po prostu nóż antyterrorystów, ale mały i brązowy. I malusieńki karat terrorystów, czyli to samo, tylko że do terrorystów. Każde jedno otworzenie tej kolekcji kosztuje trzy punkty i mamy dokładnie takie same szanse na dropek w pozostałych kolekcjach. Fajne też jest to, że w przeciwieństwie do naklejek, one nie są jednorazowego użytku. Za niecałe cztery złote możemy kupić zestaw odszczepiania przywieszek, dzięki któremu możemy odszczepić trzy razy przywieszkę. Teraz przejdźmy do nowych kolekcji skinów z nazwijmy to nowej operacji. Zacznijmy od Overpass dwa tysiące dwadzieścia cztery, pięć siedem Północne Pokrycie, P dziewięćdziesiąt Umyj Mnie, M P pięć Neonowy Wyrzymacz, całkiem fajny skin, podoba mi się. S K Umyj Mnie Proszę, Cie-, ciekawa nazwa tych skinów. Digiel Rozsierdzony, też mi się bardzo podoba, naprawdę fajnie to wygląda. Taki śmieszny trochę jest. Negev przez ścianę, bang, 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 bang. Galil Metalowy Wyrzymacz, Mac dziesięć Szczurek, taki cute, taki fa-, fajny to. Nowa Wurst Hülle, czyli po prostu skin z kiełbasami. Glock Cyjanowe Graffiti, Beretki Słodkie Aniołki, X M A Zgraja Potworów, A U G Oko Zapemsa, A W P Krakow, w sumie szkoda, że nie Kraków. Zeus Smocze Chrapanie i mój nowy ulubiony skin, mega mi się to podoba. I Kałach Potwór B. Możecie kojarzyć tę postać z graffiti na Overpassie. Kolejna kolekcja to kolekcja graficzna. Mamy tutaj M dwieście czterdzieści dziewięć Spektogram, Skauta Wir Półtonu, Famas Rozmyty Półton, to nie, co to jest półton? M P siedem Astrolabium, Galil N V, P dwa tysiące Koralowy Półton, Skardzika Jagoda, S G Jagodowa Warstwa Żelowa, fajna ta buźka jest. Kałach Przenikanie, taki średni kałach imo. X M A Przejście Półtonu, C Z K Slalom, P dziewięćdziesiąt Wektor Ataku, M K Polisub, Digiel Gwiezdny Podcień, mega się błyszczy, tak jakby miał tam brokat w sobie, fajny. Auk Świnka, też mi się podoba, całkiem fajny skin. I A W P Cmyk, która jest taka no brzydka w sumie jak na swoją rzadkość. Następna kolekcja to kolekcja sportu i świeżego powietrza. Mamy tu M P pięć Półton Sawanny, T K Tygrysi Wzornik, Famas Półrękaw, Kałach Oliwkowy Polikamuflaż, nawet fajny w sumie, Bizon Zimna Komórka, Mac siedem Gęstwina, Scout Zeno, Petka Nieduża Sztuka, Nowa Yorkshire, U S P Wysokogórski Kamuflaż, nawet fajny wzorek, fajna też kolorystyka, fajnie pasuje. pięć siedem Obróbka termiczna, taka trochę stalna węglana, ale taka i nie do końca. M P dziewięć Arktyczny Trójbarwny, fajny nawet. U M P Szkarłatna Folia, Galil Opalizująca Błystka, skin prosto z Valoranta. Glock Akcja, podobnie jak tamten Deagle z jednej kolekcji, też mam tutaj efekt brokatu, fajny. I długo wyczekiwana przez niektórych S K Gradient. Ja tam nie jestem fanem gradientu na takich skinach, ale jak wam się podoba, no to git. Mamy także ekskluzywną dla tej przepustki skrzynkę galerii. I mamy w niej U S P A zero dwa siedem, Digla Calligraffiti, całkiem fajny, M P pięć Stałość, też mi się nawet podoba, fajnie to wygląda ten połączenie niebieskiego i czarnego. Auk Eleganckie Wykończenie, tak jak nazwa wskazuje, jest on bardzo elegancki. Krowa Hipnoza, Rewolwer Tango, fajnie, takie coś to rzeczywiście mogłoby się znaleźć na jakimś rewolwerze. Skarpionier, M K Turbina, mega mi się to podoba, naprawdę fajnie to wygląda. Dwie berety hydrostrzał, pistolety na wodę w końcu dodali, fajnie. Max Saibaoni, też fajnie wygląda, lubię generalnie tą tematykę taką. P dziewięćdziesiąt Randy Rush, całkiem fajny. Scout Schemat Metra, tak, taki dość minimalistyczny skin, mamy na nim no schemat metra. Kałach Nieznajomi, no, całkiem fajny, ale taki nietypowy. Petka Epicentrum, tak jakby hipnoza, ale bardziej kolorowa. Ump Neo Noir, czyli coś, na co mega czekałem, super, że w końcu się pojawił.
Glock Złoty Ząb. <laughs> Super to wygląda, fajny. I S K Vaporwave, która jest takim połączeniem przy przyszłości z przeszłością. Fajna całkiem. I oczywiście najlepszy przedmiot, jaki w nim znajdziemy, to są noże kukri, czyli w sumie bez zmian. Mamy też skina z edycji limitowanej, który będzie dostępny tylko przez sto trzy następne dni. Jest to Deagle obróbka termiczna, czyli jak jak tamten pięć siedem, taki jakby stalna węglana, ale no jednak nie. Oznacza to, że jeśli nie kupimy go za te dwadzieścia pięć punktów w ciągu tych stu trzech dni, to już nigdy go nie zdobędziemy. To się no chyba, że kupicie z rynku, ale wiecie, o co chodzi. Czy jest to dobre coś pod inwestycje? Hmm, okaże się. I do omówienia zostały nam jeszcze naklejki. Mamy kolekcję naklejek żywiołowego rzemiosła, w której znajdziemy naklejkę piorunujące uderzenie, piorunujący ładunek, piorunującą energię, ciekawe, czy będą jeszcze jakieś piorunujące rzeczy, mocny ogień, szkoda, że nie gaz, tuningowy płomień, żarzysta pętla, żarzysta pętla, ale odwrócona, <laughs> żarzysty zawijas, detonacja, epicentrum wybuchu, fala wybuchu, ślad wybuchu, <laughs> hydrofala, hydrogejzer, hydrostrumień, tęczowa ścieżka, hologramowa, detonacja brokatowa, epicentrum wybuchu brokatowe, fala wybuchu, ale brokatowa, ślad wybuchu, ale też brokatowa, piorunujące uderzenie foliowana, piorunujący ładunek foliowana, piorunująca energia foliowana, szarzysty zawijas foliowana, rubinowy strumień soczewkowa, czyli że się rusza, jak tym ruszamy, rubinowa fala soczewkowa, no i to tyle. Kolejna kolekcja naklejek to kolekcja charakternego rzemiosła. I mamy tu naklejkę napinka, czyli po prostu gościu mięśnie napina, nos klauna, peruka klauna, leworęczny cetek, spojrzenie spod byka, rzut oka. O, to, to ta naklejka będzie fajna do craftów. Przyjmij pozę. <laughs> Ciekawe. X D. Kokardka. Zębiska. O, to, to fajne jest, to fajne. Leworęczny terro. Rodem z głębin. Kubek smakowy. Szerokich wiatrów. Mrug. Kawaj oczka brokatowa. Rodem z głębin brokatowa. Od ucha do ucha hologramowa. Kubeczek smakowy hologramowa. Hipnooczy hologramowa. Wąsacz <laughs> foliowana, to to fajne będzie. Czerwone oksy foliowana. Złote zębiska foliowana. Łyp z ukosa soczewkowa, czyli te oczka się ruszają, to jest całkiem fajne. Wyłupiaste oko soczewkowa, to będzie idealne do jakichś craftów, mówię wam. No i to tyle. I omówiliśmy już wszystko, co znajduje się w tej pseudooperacji, także dziękuję za uwagę. Jeśli film ci się spodobał, pamiętaj o zostawieniu lajka oraz suba na kanale. Siema!